Dzień dobry Państwu, Igor Janke, to jest program Z każdej strony. Moim gościem jest pan minister Bogdan Zdrojewski, minister kultury i dziedzictwa narodowego. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Czy pański sposób patrzenia na ACTA po tym wszystkim, co się zdarzyło w ciągu ostatnich trzech tygodni, zmienił się? Co pan dziś myśli o tym projekcie? O samym projekcie, pomijam cały kontekst tak. polityczny.
Staram się do tego typu spraw nie odnosić się emocjonalnie, to znaczy patrzeć na to może nie zimno, ale mhm. z pewnym dystansem i nie podzielam, zresztą tak jak wcześniej, optymizmu tych, którzy o tym dokumencie mówią, że jest to taki dokument, który ureguluje wszystkie sprawy związane z ochroną praw autorskich, praw patentowych, także nie, że, że to jest taki dokument, który ograniczy ilość podróbek w świecie. Nie podzielam tego optymizmu, ale też nie podzielam tego pesymizmu, że umowa handlowa, która została przygotowana w Brukseli, zawłaszcza prawa czy wolności obywatelskie. Uważam, że wszystko zależy od stosowania prawa, od mechanizmów, które obowiązują w prawie krajowym. W Polsce te mechanizmy są niezwykle ostrożnie budowane i zawsze z takim szacunkiem do, do tych praw obywatelskich, bo my je cenimy wyżej niż to się czyni w innych krajach, nawet europejskich.
No, krytycy tej ustawy i, i krytycy rządu przypominają przypadek witryny antykomor kropka p l, która kpiła sobie z prezydenta, może w sposób niewybredny, no ale, no ale co z tego? Przecież mamy prawo krytykować. Ja mam prawo krytykować pana, mam prawo krytykować prezydenta. No, dla, dla wielu internautów to był znak tego, jak może państwo reagować, jeśli ma narzędzia.
Wbrew poglądom dość powszechnie dziś pokazywanym, prawa internautów w minimalnym stopniu, bo nie twierdzę, że w ogóle, w minimalnym stopniu są zagrożone przez funkcjonowanie instytucji publicznych. Natomiast w sposób bardzo mocny są zagrożone przez różnego rodzaju podmioty gospodarcze, mniejsze, większe, prawdziwe, autentyczne i rzetelne i też szemrane. Wydaje mi się, że też wiara internautów w to, że funkcjonują w, w tej sieci anonimowo, jest też taką pewnego rodzaju naiwnością. Znam wielu młodych ludzi, wiem, jak oni reagują. Bez problemu pokazu- przekazują swoje dane osobowe, przekazują piny, przekazują pesele. Starszy człowiek tego nie zrobi. On nie ma zaufania do sieci. Młody człowiek ma ogromne zaufanie do sieci, a trzeba pamiętać, że większość podmiotów gospodarczych chcących sprzedać określone produkty wie, że najlepszą grupą konsumencką są młodzi ludzie, że wiedza o ich preferencjach konsumpcyjnych, o ich upodobaniach jest wiedzą handlową i ta wiedza jest pozyskiwana właśnie w internecie.
Wiemy, wiemy, że takie firmy jak Google i Facebook wiedzą na nasz temat bardzo dużo, ale tu rozmawiamy o tej umowie i o obawach y, co do zagrożeń, które ona może ze sobą nieść. Bo ja zgadzam się, jak się sam ją czytałem, kiedy państwo ją ujawniliście dosyć późno, ale, ale ujawniliście.
I tak na, na pierwszy rzut oka wydaje, jak ktoś się nie, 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 nie wnika w możliwe interpretacje, no to niby nic. Ale kiedy rozmaici eksperci, poważni ludzie, pokazują, jak daleko może pójść ingerencja czy państwa, czy chociażby dużych podmiotów gospodarczych.
Szanuję każdego poważnego eksperta, który dwa lata temu wyraził taką opinię. Natomiast mam wątpliwości co do ekspertów, którzy wiedzieli o tym, że ten dokument jest w obrocie międzynarodowym i nie wyrażali takich opinii. To po pierwsze. Po drugie, mhm, tak.
Panie ministrze, przepraszam, że wejdę w słowo. Ja znam takich ekspertów i być może pan też ich zna, którzy publicznie w tej sprawie wyrażali swoją, swoje obawy od dawna i zgłaszali publiczne te zastrzeżenia, ale one nie były brane pod uwagę.
Nie ma ich zbyt wielu, ale rzeczywiście jest tak, jak pan powiedział, byli też tacy eksperci. Natomiast to, co jest istotne? Istotne jest radzenie sobie z tymi argumentami, które pojawiały się w ostatnich trzech tygodniach i też dementowania tych faktów, które nie miały miejsca. Pierwsza rzecz najważniejsza, no trzeba przypomnieć stanowisko rządu, które było przygotowane w dwa tysiące dziewiątym roku, zresztą na mój wniosek, aby debata w sprawie ACTA odbywała się w trybie jawnym, a nie niejawnym. Polska wraz z kilkoma krajami wystąpiła w stanowisku rządowym o to, aby ten dokument był jak, naj, jak najszybciej udostępniony. Udostępniony został parę miesięcy później. Wyraziłem z tego radość i przekazałem informacje tym podmiotom, które były zainteresowane. Było ich wiele. Przytaczana jest lista dwudziestu siedmiu podmiotów. Było ich dużo, dużo więcej. Natomiast to jest bardzo istotne. Nie chcieliśmy debaty w tej materii w trybie niejawnym i to jeszcze raz bardzo mocno podkreślam. Drugi element.
No tak, ale panie ministrze, ja muszę powiedzieć, bardzo konsultowaliście to z tymi, którzy byli zwolennikami tego rozwiązania.
Mhm.
Masę poważnych instytucji, które publicznie wyrażały swój głos w tej sprawie, nie zostały dopuszczone do e, tych konsultacji.
Ma pan rację i nie ma pan racji, dlatego że ma pan rację mówiąc, że konsultowaliśmy to z podmiotami zainteresowanymi wejściem w życie ACTA, ale nieprawdziwa jest teza, że tylko i wyłącznie z nimi. Dlatego że w pierwszej kolejności były powiadomione te podmioty, które były przeciwko aktom, albo przynajmniej wyrażały wątpliwości. Jeszcze jedna ważna rzecz prawna. Otóż debata o aktach poza granicami kraju była poza kompetencjami Ministerstwa Kultury. Ministerstwo Kultury otrzymało kompetencje w zakresie uzgodnień rządowych wedle obowiązujących w Polsce przepisów prawa. A przypomnę, że te prawo dotyczące umów międzynarodowych zakłada przeprowadzenie procedury bez konsultacji. Pomimo tego, że zakłada przeprowadzanie tej procedury bez konsultacji i bez pełnych uzgodnień rządowych, Ministerstwo Kultury podjęło decyzję, że te konsultacje się odbędą. Dziś mogę powiedzieć, były absolutnie niewystarczające, były niesatysfakcjonujące, ale nie zmienia to jednego faktu. Po prostu za wszelką cenę chcieliśmy nie dopuścić do sytuacji, aby ACTA wzbudzały podejrzliwość na etapie debatowania ich w Brukseli. Jeszcze jedna rzecz ważna.
Ale panie ministrze, no muszę jednak zapanować. Państwo, że robiliście wszystko, były jawne. No ujawniliście to bardzo późno i tak naprawdę pod pu- bardzo publicznym naciskiem. Kiedy się pojawiło na stronie, na stronie internetowej tu, e, tłumaczenie ACTA?
Proszę powiedzieć,
Moim zdaniem się pojawiło którego w połowie stycznia.
Tłumaczenie akt pojawiło się rok temu, to prawda, pełne tłumaczenie, ale za tłumaczenie nie odpowiadamy, nie możemy przekazywać.
Ale kiedy zawisło na stronie internetowej ministerstwa?
Jeżeli chodzi o informację przekazaną o tym, że akta są dostępne na stronie internetowej Komisji Europejskiej, pojawiła się ta informacja w kwietniu dwa tysiące dziesiątego roku.
Ale mówię o treści ustawy, no bo można się odnosić do treści.
Treści, dobrze, ale treść...
Ta treść była w ogóle na całym świecie zresztą. Tu polskie, polski rząd nie różnił się specjalnie od innych rządów, które utajniały to.
Mhm. Niepra- nieprawda, panie redaktorze, no proszę zobaczyć na fakty. Ujawnienie nastąpiło na wniosek między innymi państwa polskiego, stało się to ponad dwa lata temu, jeżeli chodzi o wniosek. Druga rzecz, bardzo zależało nam na tym, aby jawność nie budziła wątpliwości. Kolejna rzecz, tekst polski, czyli przetłumaczenie z wadami notabene, bo jeszcze poprawiano je miesiąc później, pojawiło się wówczas, kiedy ta y, umowa trafiła do Sejmu. A do Sejmu trafiła ona, przypomnę, w sierpniu dwa tysiące jedenastego roku i w sierpniu została jednogłośnie na Komisji Sejmowej, potem Senackiej, przyjęta.
To już jest y, przeszłość. Miejmy nadzieję, że ta debata teraz tak naprawdę y, się rozpocznie. Musimy już kończyć. Bardzo dziękuję, panie ministrze. Moim gościem był pan Bogdan Zdrojewski, minister kultury i dziedzictwa narodowego.
Dziękuję bardzo.